Witam, witam, moi drodzy. Kolejne nagranie i nowy, nowy odcinek z obrazem, który na pewno już zapomnieliście, że w ogóle istnieje. Yy, dla przypomnienia, taki obraz malowany techniką akrylową, yy, z takimi dwoma pniami, yy, z po, pozłacanymi szlagmetalem. I tutaj od razu odpowiedź dla kolegi, który pytał o to, kiedy będzie właśnie. Teraz w tym, w następnych nagrankach będę Wam pokazywał, co z tym zrobić. Tutaj jest wytrawiony, jest taki zielonkawo-złoty, jakiś tutaj na tym, yy, troszeczkę podrysowałem ten rysunek tych, tych pni, żeby tutaj coś się fajnego działo. Ale teraz po tym nagraniu, które, które teraz przed Wami, które w dzisiejszym nagraniu, będzie mm, kolejny, nałożę kolejny mikstion, czyli tą, ten klej pod szlagmetal, pod, to, pod, to, pod tą pozłotę. Nałożę kolejną warstwę, znowu oksyduję i tak dalej. Zaraz będę o tym opowiadał. Ale po prostu po, po, po pierwsze Was witam. To ja, Adam Razik, jesteście na kanale o malowaniu krok po kroku, o malowaniu, zarabianiu i kreatywnym, pięknym życiu. Dzisiaj malowanie akrylem i malowanie obrazu, który jest z, ma elementy pozło, pozłacane. Czyli ten obraz, który tutaj widzicie. Ja sobie zacznę malować, tutaj robić to, co zazwyczaj. Yy, nadam temu obrazowi jakiś taki charakterek tutaj z tymi, z tymi liniami. Yy, Troszeczkę tutaj widzicie, jest bardzo fajnie, są, dużo jest barw, kolorowy jest i tak dalej, ale na pewno nie jest to to, co, czy czego bym oczekiwał i co bym chciał, żeby to tutaj się znalazło, co to, żeby to było. Bo yy, poza tymi kolorowymi plamami to tutaj nic się więcej nie dzieje, że tu jest ładnie kolorowe plamy. To chcę, żeby, żeby to był fajny obraz, taki inny, odmienny od, od tych pozostałych, żeby tutaj się działy fajne rzeczy. Dlatego teraz będę z tym rysunkiem sobie tutaj powalczę. Troszeczkę tego rysunku yy, yy, naniosę, a później będę dalej pokazywał Wam, jak robić z tym. Tu widzicie, jest na, bardzo dużo już na tym, yy, na tych pniach, dużo, dużo tego yy, yy, rysuneczku. Tutaj też sobie pozwoliłem na takie, jest już tutaj fakturowo nawet troszeczkę yy, ten obraz yy, tak pole, po, pojechałem, po prostu już tutaj tych plam jest dużo i faktura jest spora, ale jeszcze tutaj można tutaj wiele zrobić. On dopiero zaczyna <laughs> dojrzewać w tym swoim yy, charakterku i tym, co tutaj będzie. Tu będę chciał gdzieś tam wprowadzić jakieś gałązki, żeby troszeczkę urealnić ten obraz. Trochę takiego nadać mu, no widzicie, sobie zupełnie bez, yy, tak sobie tym pędzelkiem tutaj bym powiedział, Niezbyt cenzuralnie, ale <laughs> nie zrobię tego. No po prostu, o, tak sobie jadę tu w miejsce koło miejsca, przesuwam się w dół i sobie rysuję. Rysuję, rysuję, zagęszczam sobie tym rysuneczkiem. Zobaczcie, już się robi tak mm, dosyć ciekawie. Teraz sobie tutaj na tym fragmencie zrobię. I zaraz wezmę troszeczkę kolorów, wprowadzę i zobaczymy, co dalej się będzie z tym działo. Mm, są tu mniejsze, większe plamy. Y, tu będzie rysunek, mówię, jakiś gałązka, tu gdzieś się wydarzy, przydarzy, gałązeczka, tu jakieś plamka. I już opowiadanie tutaj się y, stworzy tego, że, o, że tu jakieś są może listki, może jakieś gałązki się pojawiają, a tym samym wzbogacę rysunkowo ten obraz. Dodam mu takich detali, detalików i drobiazgów, które powodują, że on się robi tu ciekawszy, jeżeli chodzi tak rysunkowo, tak? O, tutaj takie drobinki, jakieś malutkie, to tego nawet nie zobaczycie pewnie. Dobrze, nie będę tutaj y, za bardzo się rozdrabniał, ale żebyście... Słuchajcie, co u mnie nowego? Nowego tyle, że w następnym nagraniu pokażę Wam parę obrazków, które chcę Wam oddać, także zachęcam, żebyście do mnie pisali, w ogóle piszcie do mnie i rozmawiajmy i umawiajmy się. Ja spróbuję teraz też mm, się tam dowiedzieć, jak to zrobić, może byśmy taki sobie zrobili mm, w ogóle takie odcinki, marzy mi się, żeby robić takie odcineczki, w którym będę Wam odpowiadał na Wasze pytania, żeby tutaj się taki był żywy, taki interaktywny ten kanał, że Wy pytacie, wy rozmawiacie, wy chcecie jakieś, zgłaszacie propozycje i rozmawiamy też o naszym, naszych pomysłach, no, jakieś pomysły swoje zgłaszajcie, ja swoje i będziemy, no stwórzmy w końcu tą grupę, w której moglibyśmy razem podziałać, no. Ja już to zapraszam. Okaże się, że ja mm, nadejdzie taki czas, że ja po prostu przyjdę do Was tutaj w nagraniu którymś, w sensie pokażę Wam, że słuchajcie, teraz już tutaj jestem, to mam załatwione, to mam załatwione, tu mam taki lokal, tu już zaczynamy to, to, to i teraz zapraszam już konkretne osoby, takie i takie i takie, bo już parę się zgłosiło, czy kilkanaście nawet. Dlatego wszyscy ci, którzy chcą, a jeszcze tego nie zrobili, to zapraszam do kontaktu. Zapraszam też, no już mówiłem o tych osobach, które chcą obrazy kupować, to proszę też, bo jest bardzo fajna okazja na to, żeby przy okazji zasilicie nasze tutaj konto i będziemy mogli już coś zacząć działać realnie w tym temacie.
Bo to też będzie wymagało jakiegoś zaangażowania. A później oczywiście będziemy sobie szukali różnych sponsorów, różne osoby opiekujące, które pomogą nam w zorganizowaniu tego wszystkiego. Natomiast na początek to my musimy wiedzieć co, sobie to wszystko określić i zbudować taki plan tego naszego działania, tego jak to będzie wyglądało. Ja już nawet sobie tam planuję i zapisuję to wszystko i tak dalej. No. Mam nadzieję, że to niebawem ruszy. No ale też nie chcę, żeby to było dzieło autorskie. <laughs> Nie tylko, żebym sobie grupę założył, a w tej grupie będę tylko ja. No nie, no tak chyba nie będzie. Mam nadzieję, że... Słuchajcie, powiem wam, dobra, powiem teraz y, o tym, jak to widzę, już tak bardziej konkretnie, znaczy konkretnie. Na czym polegałaby wasza, wasz udział? Zapraszam te osoby, które by mm, chciały, widziały siebie jako te osoby, które pracują w tym, w tym, że tak powiem, w tej grupie, mają pomysły na jakieś fajne, na jakieś realizacje, czy to, mówię, jeżeli na przykład skupimy się, powiedzmy tak, wszystkich malarzy, którzy malują, no to dla malarza to będzie taka grupa, że będziemy razem, nawet ty gdzieś mieszkasz w Słupsku, w, w, w Dusznikach, nie wiem, gdzieś w różnych częściach Polski, czy nie wiem, nawet w Vancouver, czy, czy w Monachium, czy gdzieś tam w Anglii, w Londynie, czy, czy nie wiem, w Irlandii. Malujesz, robisz to, co kochasz, malujesz. Jesteśmy w grupie, na naszej na przykład portalu naszej grupy mamy listę osób, które na przykład malarzy, tak? I malarze, i o ich pracę, obrazy. Jeżeli grupa już, wiadomo, nabierzemy rozgłosu, znajdziemy, będziemy różne akcje promocyjne robić tego, to na przykład Witek ma taki obraz, komuś się spodobał z tego, sprzedaje i a Witek już jest naszym członkiem od jakichś tam, czy tam wchodzi w skład naszej grupy od już jakiegoś czasu. Wspólnie członkowie tej grupy, wszystkich tych malarzy, my wybieramy już tam, jak powołamy do siebie, powołamy do życia tą grupę, to każdy na przykład otrzymuje od tego, z tych finansów, które zbierzemy z tej puli, którą mamy na koncie, otrzymuje takie coś w rodzaju stypendium, czegoś takiego, co, co mu pozwoli malować, tą pasję rozwijać, nie bawić się w jakieś tam, wiecie, prace etatowe i tak dalej, tylko żyć z tego, co, co kochamy i wtedy sprzedaje obraz, to tam oczywiście tam ustalamy sobie, że to będzie na przykład do czasu, kiedy nie stanie na nogi i już zacznie sam sprzedawać, no to wtedy, wiecie, jakiś tam procent od tego tam, nie wiem, niewielki odda i tak dalej. Ja chcę, żeby to było To ma być, nie ma być jakaś tam yy, grupa po to tylko, żeby yy, nie wiem, żebym ja na tym zarabiał i wszyscy ci, którzy są, tylko żeby pomagać tym, którzy będą chcieli takie pasje swoje rozwijać i tym, którzy już są w tej grupie i znaczy wyłapywać ludzi zdolnych, młodych i tam nie tylko młodych, no w ogóle ludzi zdolnych z pasją, którzy mają utrudniony start i robią w życiu różne inne rzeczy, a nie to, co kochają. Dlatego idea będzie taka i jest taka, żeby podstawa i pierwsze, o co w tym będzie wszystkim chodziło, to yy, pomagać i umożliwić start właśnie z tą pasją yy, ludziom, którzy to, tego chcą. I mówię, w różnych dziedzinach, nie tylko mm, malowanie obrazów, nie tylko jakieś tam, nie wiem, po prostu w różnych, w różnych, w różnych dziedzinach. Yy, tylko od Was zależy, kto to będzie i, i w jakiej dziedzinie, w jakiej, po prostu zróbmy to. Ja to widzę w ten sposób, że nie wiem, będą, no bo mówię, jak już grupa powstanie, to będzie zrzeszać, nie wiem, będą to na przykład fotograficy, będą to yy, ludzie, którzy znają język, tak? Pomagali, będą, na przykład mala, malarze malują, a ci pracują w, nie wiem, tłumacząc teksty, tłumacząc, yy, no bo na przykład, żeby z tą ofertą, no bo to będzie na różnych, ja tak powiem, w różnych dziedzinach. No, jedni robią projekty i, nie wiem, robią twórczą robotę, drudzy się sprawdzają jako sprzedawcy, jako tłumacze, jako, nie wiem, nawet sekretarki. Jeden, nie wiem, nie, nie, nie ma jakiejś pasji w tym, żeby na przykład y, malować albo tam, nie wiem, śpiewać, czy tam robić projekty, czy wnętrz, czy, nie wiem, robi meble, renow- renowację mebli, albo składa te, robi, jak to się mówi, na przykład motocykle tuninguje, czy tam buduje od podstaw. No, ja tutaj naprawdę widzę szeroki, szeroki zakres tego, co można by było razem zrobić. Taki kombinat, taka, taki kombajn, którym po prostu zrzesza takie różne profesje ludzkie, że to w głowie, głowa mała. Byle były, były to osoby kreatywne i robiły to, co... Właściwie to najbardziej to chodzi o to, żeby robić to, co się kocha, to, to co się lubi, co sprawia przyjemność i przy tym, na tym po prostu jeszcze nie dość, że się robi to, co się kocha, to jeszcze na tym zarabiać pieniądze, także o to, o to w tym wszystkim chodzi.
A ja teraz nie chcę wymyślać tego, kto to ma być i tak dalej, jakomu drzwi zamkniemy, a przed kim otworzymy. Po prostu nie. To ma się samo jakoś tam urodzić, taki jest pomysł. No nie wiem, to pewnie życie i czas zweryfikuje i nie wiem, i wszystko inne, jak to będzie. Natomiast mam nadzieję, że, że to właśnie będzie tak, jak sobie to wyobrażam, że po prostu zbiorą się ludzie z pasją i będą robić to, co kochają, a wspólnymi siłami taki wy, sobie wyrobimy model tego, tej pomocy, tego, tego naszego, taki biznesowy model tego, jak to będzie funkcjonowało, że po prostu wszyscy będziemy robili to, co kochamy, jeszcze będziemy na tym zarabiali i będziemy pomagali nowym osobom, które będą chciały z nami współpracować, tam wejść w skład naszej, naszej wielkiej rodziny, że tak powiem, o, górnolotnie. Dobrze, słuchajcie, teraz, żeby ten odcinek nie był tylko moim malowaniem cienkim pędzelkiem, to spróbuję troszeczkę wprowadzić tutaj, aha, jest trzynaście minut, yy, troszeczkę koloru, dobra, jeszcze parę tych machnięć tutaj na tej, na tej, na tej części, żeby tu już sobie, jak widzicie, o, ja sobie to teraz tym pędzelkiem tak naopowiadałem trochę, a teraz jak wezmę do ręki, już wezmę, yy, że tak powiem, kolor, o, tutaj, może tu gdzieś powinienem mocniej yy, coś w rodzaju, o, takiego, yy, takiego śladu jak tu, że to sugeruje jakąś gałąź czy coś, no mój, mój reflektorek malutki z moim filtrem w postaci tej kalki technicznej, która rozpraszyć, rozpraszać ma światełko tego mojego małego reflektorka, czyli takiej lampeczki fajniutkiej. Dobra, okej, jest tak jak tu jest. I teraz bierzemy, biorę mm, sobie szpacheleczkę, a może pędzelek najpierw, jakiś taki tej szerokości i zaczynam tu zabawę z kolorem. Teraz yy, te tutaj, jako oczywiście te płaszczyzny, te, te ciemne, oczywiście jak w moich poprzednich obrazach są zbyt płaskie jeszcze, ale tutaj te, które tutaj, o, yy, też będę spróbował yy, nadać im jakiegoś... Tu ma po prostu aż, że tak powiem, bulgotać od tego koloru. I tu ma być dużo tego i dużo się dziać w tym zakresie koloru, które tutaj będą się pojawiać. No, tu gdzieś na tym. I w ten sposób sobie założę tutaj różne No i widzicie, w niektórych miejscach będę zakładał te płaszczyzny tego, yy, tego, co tutaj na rysunku było, nie? Tutaj, o. I przykryję ten rysunek, a jednocześnie w, w innych miejscach będzie gdzieś tam na fragmentach widać ten rysunek. Nie wiem, czy nie przekrzywiłem tego obrazka. W następnym odcinku będę y, próbował troszeczkę y, z tym szlagmetalem i tu zrobić y, ciekawiej. A tu może gdzieś też wejdzie na to. Y, chociaż nie, to miało być... No dobrze, może gdzieś tam na fragmentach malutkich tu gdzieś to wjechać na te, na te, chociaż tu jeszcze będą te, na te pnie, czy nie? Może, może nie. Na razie zobaczmy, jak to będzie bez tego. Oj, się przekrzywia. Ok. I tak w ten sposób sobie nakładam teraz kolor. I mm, o, mniejsze, większe plamy. Oczywiście, żeby to nie było zbyt teraz monotonne i jednym kolorem muszę to zmieniać, muszę teraz dodawać tu troszeczkę bieli, troszeczkę żółtej i w tym obrębie tego koloru będę tutaj sobie śmigał z tym. O, wezmę teraz szpachelkę. Może tą drugą, teraz tą z tą końcówką taką ostrą, ostro zakończoną. No i takie drobiazgi tu jakieś, tu przy tych... Szpachla też rysuje, tak? Krawędzią. No jak zrobię tu przy tych krawędziach tego, o, tego drzewka, to o, w ten sposób. Tu zrobię troszeczkę ciemniejszy kolor. Wezmę trochę tej jakiegoś takiego, że tak powiem, o, tego pomarańczowego koloru i jeszcze do tego tego namieszam tej. Tu ma się dziać, fajno, fajne mają się dziać rzeczy na tym obrazie i ma być po prostu malarski. W tym tutaj rzecz, żeby teraz to w ten sposób wyglądało. A dalej będzie się, o, o i tak. Teraz jeszcze ciemniejszą wezmę. A widzicie, to już jest zupełnie się, że tak powiem, przyciemniłem. Troszeczkę bieli, troszeczkę żółtej cytrynowej dodam. Chcę, żeby tutaj wykorzystać te farby, bo żeby mi to nie przeschło i nie... To nie są jednak olejne, które można malować parę dni i tymi samymi farbami, które wycisnęliśmy na paletę. Tutaj trzeba w tym samym dniu, czy tam po paru godzinach nawet wykorzystać te farby, żeby Bo jak zaschną, to już po, po farbach, po farbie. Yy, ktoś mnie tam pytał kiedyś nawet, yy, jak, co zrobić z tymi farbami, których nie użyliśmy, a zostały na palecie. Czy to można jakoś tam je... No z powrotem do tuby nie włożymy raczej. Nie ma takiej możliwości. Ktoś mi tam pisał, że tam próbuje jakimiś tam sposobami, że tam jakoś, nie wiem, albo yy, jakoś zabezpieczać, żeby to nie wyschło, jakąś folią, czymś tam. Nie wiem, ja tego nie robię, ja staram się, powiem taką rzecz. Moje obrazy oprawiam w ten kątowniczek, tak? A jeżeli nie oprawiam w kątowniczek, to po prostu staram się, żeby były yy, od razu, tym bardziej, szczególnie na przykład obrazy abstrakcyjne tak yy, nie wymagają takich yy, tych, yy, no, yy, oprawy, to staram się, żeby te krawędzie dookoła, czyli na przykład jak mi zostają farby, to nawet docisnę jakieś, na przykład tutaj mm, zrobiłem taki ciemnogranatowy ten obrys, no ten, dobra, pokażę wam, żeby, żeby wiadomo było, o co chodzi. Ten tutaj, tak, tę krawędź zrobiłem taką granatową i tą farbą, farbami, które mi zostały na, na palecie, to nawet docisnąłem sobie tam jakieś ultramaryny i coś tam, żeby zrobić taką ciemną granatową i objechać cały tam dookoła ten, ten rant, tak? I to na przykład wykorzystuję na to, żeby te farby, które mi zostają na palecie, żeby mi nie, nie zaschły. Jeżeli kolory mi takie zostaną, które, które yy, na przykład to mam granatowe, a mam inne kolory na tym, no to szukam takiego obrazu w pracowni, którą mam, żeby to móc wykorzystać. No albo coś tam domieszam, zawsze z wiedzą o tym, jaki kolor uzyskam i po prostu to robię w ten sposób, żeby, żeby tutaj to, żeby to ten, no żeby to nie zaschło i żeby to wykorzystać ten yy, jakoś do tego, żeby no, żeby wykorzystać ten, ten, te farby, no żeby nie zaschły, kurczę, się wpakowałem, tłumaczenie. Także tak to wygląda. A wam też, no nie mam, mówię, nie mam metody na to, żeby te farby jakoś tam akrylowe zabezpieczyć, żeby to nie zasychało, albo były możliwe, było możliwe ich używanie przy następnym malowaniu, przy następnym podejściu do malowania, to przy następnym posiedzeniu. No nie mam takiego sposobu, a może, nie wiem, a może wy macie i mi poradzicie. Także zapraszam też was do kontaktu. Czas się kończy. Słuchajcie, w następnym nagranku zaraz zrobię metal, pokażę, jak tutaj Położę mikstion i będę tutaj pozłocę, a tutaj już się też fajne rzeczy dzieją. Też jeszcze tam przy okazji z tym kolorem powalczę i zrobię wam coś fajnego, pokażę, co z tego obrazu wyjdzie, jaka będzie jego dalsza, dalsze malowanie, jak to będzie wyglądało. O. Mam nadzieję, że wam się podoba. Ten obraz też oczywiście będzie można kupić u mnie, zamówić. Także zapraszam do oglądania kolejnych nagrań. A dzisiaj już wam pomalutku się żegnam i zapraszam na kolejne, kolejne odcinki, kolejne nagrania moje. To byłem ja, Adam Razik, na Razik. Mam nadzieję, że jeszcze